Mówią, że do odważnych świat należy, także dziękuję odważnym, którzy zdecydowali się pozostać. Szczerze wam powiem, że trochę rozgadałem się na kazaniu, ale to wszystko dlatego, że mam nowy zegarek. Współbracia z mojej wspólnoty chcieli zrobić mi prezent i kupili mi taki zegarek, który się wyciemnia. I żeby się rozjaśnił, to muszę go tam dotykać i tak dalej. I nigdy nie wiem, która godzina jest. Ale <laughs> jak już będę przynudzał, to niech ktoś mi powie, to szybko skończę. Kochani, kiedy pomyślałem sobie o tych rekolekcjach, a niewiele miałem czasu na myślenie, musiałem szybko myśleć, pomyślałem sobie o dwóch słowach, na których chciałbym te nasze konferencyjne spotkania oprzeć. Te słowa to kryzys i nadzieja. Myślę, że te słowa to powracają do nas teraz jak bumerang w tym czasie, w którym żyjemy, w którym jesteśmy. Słyszymy o wszechobecnym kryzysie. Na każdej przestrzeni życia, w każdej przestrzeni świata, Kościoła, człowieka. To słowo do nas dobija się z każdej strony. To jest słowo kryzys. W kontekście czasów, w których żyjemy. Ale gdybyśmy tylko na tym słowie poprzestali, to jedynym, co by mogło nas ogarnąć, to byłby pesymizm. A my przecież nie chcemy być pesymistami, ale chcemy być optymistami. A żeby być optymistami, to musimy być ludźmi nadziei. Dlatego przeciwwagą dla słowa kryzys będzie słowo nadzieja. Drodzy, myślę, że zgodzicie się ze mną, że żyjemy w czasach próby. W związku z tym pojawia się wiele pytań. Kto czy co za tym stoi? Czy musiało się to wydarzyć? Czy reakcja na pandemię, którą przeżywamy ze strony rządzących na całym świecie, jest właściwa? Jak mamy to wszystko zinterpretować? Jaką skalę ostatecznie ta pandemia przybierze? Kiedy się skończy? Jacy z niej wyjdziemy? I w końcu, czy to nie jest zapowiedź końca świata? Bo również i wiele takich głosów da się słyszeć, szczególnie z różnych internetowych kanałów. To, co przeżywamy dziś i teraz, nie jest rzeczywistością tylko naszą, ale jest rzeczywistością, która już kiedyś w różnych momentach historii dotykała człowieka, Kościół i świat. Sięgnijmy do historii, bo ona przecież jest nauczycielką życia. Pozwala na spojrzenie z dystansem na wiele wydarzeń, pomaga zobaczyć to, co teraz przeżywamy w znacznie szerszym kontekście. Pandemia COVID, w której jesteśmy, to nie jest pierwsza pandemia, to nie jest pierwsza epidemia, która dotknęła świat. W XIV wieku przez świat przeszła epidemia dżumy. To były lata 1346-1353. Tak się wyznacza granicę tej epidemii. Nie wiem, czy wiecie, ale wtedy ta epidemia pochłonęła, i tutaj są takie duże widły, od 75 do 200 milionów ofiar. Zabiła od 30 do 60% mieszkańców Europy. Żeby Europa powróciła do liczebnego stanu sprzed pandemii, potrzeba było, wiecie ile? 200 lat. Dalej. Epidemia cholery w XIX wieku. Tutaj znowu mówimy o dużych widłach, między 80 a 200 milionów ofiar. W tamtych czasach to było niepoliczalne. Tych epidemii cholery było 7. Ostatnia w latach 60. i 70. XX wieku. Dalej, to już bardziej przyswajalne dla nas, bo częściej o tym słyszeliśmy i częściej ta pandemia, w której jesteśmy, jest porównywana do tak zwanej epidemii Hiszpanki z początku XX wieku. Ona również pochłonęła kilkadziesiąt milionów ofiar, a około 25% całej populacji było zakażonych Hiszpanką.
Jaką historię napiszą historycy o epidemii COVID-19? Dzisiaj jeszcze tego nie wiemy. Wiemy to, że będzie ona na pewno trwała dłużej niż wspomniana Hiszpanka, niż nam się na początku wydawało. W tamtych czasach ludzie, myślę, w taki sam sposób przeżywali to, co przeżywamy my teraz. Drodzy, dramat świata, dramat człowieka to również dramat wojen. Wojen, które świat zna od początku. My najczęściej wspominamy te dwie z XX wieku. Pierwszą wojnę światową, nazwaną Wielką Wojną, bo to było pierwsze takie wydarzenie na skalę całego świata. Wcześniej świat takiej wojny nie znał, tym bardziej, że w czasie tej wojny pojawiały się nowe technologie, nowe rodzaje broni, gazu. Żołnierze miesiącami, latami siedzieli w okopach. Różne choroby zakaźne w tym czasie się rozwijały. Statystyki podają, że pierwsza wojna pochłonęła około 60 milionów ofiar. Zobaczcie, i świat nie zdążył złapać jeszcze oddechu i przychodzi druga wojna światowa, która również pokazuje coś, czego wcześniej nie było, chociażby masową zagładę, ludobójstwo. Drodzy, to ludobójstwo nie skończyło się wraz z 1945 rokiem, ale jeszcze nie tak dawno, bo w 1995 roku w oddalonej od Białegostoku około o 1400 kilometrów Srebrenicy paramilitarne jednostki serbskie dokonały masowych egzekucji na prawie 8400 muzułmańskich chłopcach i mężczyznach. 1995 rok.
Dalej, zobaczcie, ostatnio śledziliśmy pielgrzymkę papieża Franciszka do Iraku. Przecież to właśnie tam w 2014 roku z równiny Niniwy uciekali chrześcijanie. Uciekali przed fundamentalistami z państwa islamskiego. To jest kolejny dramat, który dotknął człowieka, Kościół, świat. Gdybyśmy chcieli znaleźć statystyki na temat handlu ludźmi, jaki dokonuje się w Europie, w świecie, myślę, że te statystyki by nas przeraziły. Ale to jest oblicze kryzysu, o którym tak wiele się mówi. Ten kryzys dotyka wielu płaszczyzn, praktycznie wszystkich płaszczyzn ludzkiego życia. Drodzy, te kryzysy, one sięgają daleko. Kryzysy dotykające człowieka, te dramaty dotykające człowieka, dotykające świat, sięgają daleko. Zobaczcie, kiedy otworzymy pierwsze karty Pisma Świętego, Księgi Rodzaju na przykład, na tych kartach odnajdujemy pierwszy wielki kryzys ludzkości. A był on wtedy, kiedy wody zalały świat, kiedy był potop. Dalej, taki bardzo indywidualny kryzys, dramat człowieka odnajdujemy w Starym Testamencie w historii biblijnego Hioba. Pamiętacie tą historię? Kiedy Bóg o Hioba targuje się z szatanem, a może bardziej trzeba by powiedzieć, szatan targuje się z Bogiem o Hioba i Hiob traci wszystko. Co więcej, nawet jego najbliżsi mówią mu: głupcze, złorzecz Bogu za to wszystko, co cię spotkało, złorzecz Bogu. A Hiob mówi: nagi wyszedłem z łona matki i nagi tam wrócę. Dał Pan i zabrał Pan. Niech będzie błogosławione imię Pana.
Dalej Pismo Święte, początek Kościoła. Dzisiaj o tym kryzysie tak dużo się mówi, mówiąc o Kościele. Wiecie, kiedyś, już kilka ładnych lat temu, oglądałem taki wywiad z ojcem Leonem Knabitem. Znacie go na pewno bardzo dobrze. I jeden z dziennikarzy zapytał Knabita, postawił mu takie pytanie właśnie o ów kryzys w Kościele. Ojcze, co ojciec myśli o kryzysie, który dotyka Kościół? I wtedy Knabit tak fajnie odpowiedział, mówi: proszę pana, Kościół jest w kryzysie od samego początku, bo kryzys Kościoła zaczął się pod krzyżem, bo tam się rozwaliła po raz pierwszy na taką skalę wspólnota Kościoła, bo na krzyżu Jezus został sam. Była matka, Magdalena i najmłodszy uczeń. A wszystkich innych dopadł kryzys. Bardzo mi się spodobało to stwierdzenie Knabita. A potem zobaczcie te różne kryzysy, które dotykały Kościół od samego początku. U początków Kościoła było najwięcej sekt. U początków Kościoła było najwięcej podziałów. Było najwięcej niezrozumienia. W swoją stronę chcieli iść. Pamiętamy nawet ten konflikt między Piotrem i Pawłem, kiedy jeden chciał iść w jedną stronę, drugi w drugą stronę. To jest oblicze kryzysu. A potem, kiedy z jednej strony Kościół się rozwija i co jakiś czas przychodzi taki moment w historii, w której mówi się o wielkich doświadczeniach, o wielkich kryzysach. Wystarczy wspomnieć XI wiek, wielką schizmę i podział na Kościół Wschodu i Zachodu. Wystarczy wspomnieć czasy Lutra i kolejny podział Kościoła, a w naszych czasach, po Soborze Watykańskim II, kiedy arcybiskup Lefebvre mówi: ja nie chcę takiego Kościoła, a w tym, co się dzieje dzisiaj, chociażby na południu Polski, gdzie grupa ludzi gromadzi się wokół księdza Piotra Natanka i nie wiadomo, co z tego będzie.
A to, co dochodzi do nas co chwila z mediów, o tych wszystkich paskudztwach, które czynili ludzie Kościoła. Zobaczcie, to jest kryzys świata, to jest kryzys Kościoła, to jest kryzys człowieka. My ciągle jesteśmy w jakimś kryzysie. Ciągle coś trudnego przeżywamy. Jako ludzie, jako Kościół, jako świat. Ten trud, tak jak mówi ojciec Knabit, ten kryzys, on jest wpisany od samego początku. Odpowiedzią na kryzys jest nadzieja. Bo gdybyśmy zostali tylko na tym kryzysie, to rzeczywiście moglibyśmy popaść w pesymizm. A przecież my nie chcemy być pesymistami, ale chcemy być optymistami. Chcemy być ludźmi nadziei. Nadziei, która swoje źródło dla nas, wierzących w Chrystusa, bierze przede wszystkim w Nim swój początek. To jest ta droga, którą pokonał Nikodem, o czym mówiłem w czasie kazania, między pierwszą a drugą nocą. To jest ta droga z Jezusem, to jest ta droga przylgnięcia do Jezusa, słuchania Jego słowa, w Nim poszukiwania odpowiedzi na to, w jaki sposób mamy iść przez nasze życie. Drodzy, jakieś wnioski trzeba wyciągnąć z tego, o czym powiedziałem. Może w czasie tych rekolekcji znajdźmy czas, aby w naszej indywidualnej modlitwie powierzyć dramaty, kryzysy współczesnego świata, nie tylko pandemię, ale różne dramaty, różne kryzysy Panu Bogu.
Znajdźmy czas, aby postawić Jezusowi pytanie, gdzie mam szukać lekarstwa na kryzysy mojego życia? Znajdźmy czas na głębszą modlitwę, na wsłuchanie się w Boże Słowo. Znajdźmy czas na chwilę spotkania sam na sam z Nim. A wtedy zobaczymy, jak On sam w nas zaczyna działać. Jak On sam wypełnia nasze serce, nasze życie nadzieją, jak podpowiada nam, w jaki sposób chce nas prowadzić. Kochani, to jest wymagające od każdego i od każdej z nas. I mówię to z pełną świadomością, ale bez tych wymagań, które my przede wszystkim sobie mamy stawiać, bez tego zwrócenia się w stronę Jezusa Chrystusa, szczególnie w tym rekolekcyjnym czasie, ciągle będziemy rozpamiętywać tylko kryzysy, a nie będziemy umieli odnaleźć nadziei. O nadziei, o świadkach nadziei będzie jutro. Zapraszam Was na konferencję po mszy świętej, gdzie dotkniemy tematu nadziei, gdzie wskażemy sobie na świadków nadziei, to znaczy na tych, którzy w Chrystusie odnaleźli odpowiedź na różne kryzysy swojego życia, na nurtujące ich pytania. A teraz pozwólcie, że zakończę krótką modlitwą uwielbienia Boga. Uwielbiamy Cię, Boże, w Twojej wszechmocy i mądrości. W Tobie chcemy znaleźć odpowiedzi na najtrudniejsze pytania naszego świata. Tobie chcemy je zawierzyć, bo mamy świadomość, że nie wszystko rozumiemy, nie wszystko potrafimy sobie wytłumaczyć, nie nad wszystkim jesteśmy w stanie mieć kontrolę.
Dziękujemy Ci za wiarę, dzięki której w skomplikowaniu wydarzeń wiemy, że tylko w Tobie znajdujemy nadzieję i oparcie. Tylko w Tobie pokładamy ufność. Tylko Ty, cierpliwy nauczyciel, pomagasz nam szeroko spojrzeć na to, co się wokół nas dzieje. Nasz lęk i niepewność czasami podpowiadają tak bardzo czarne scenariusze, które paraliżują nasze myślenie i działanie. Bądź uwielbiony, Panie, Ty jesteś niewyczerpaną nadzieją, niepodważalnym Stwórcą świata, opatrznością bez miar, miłosierdziem bez kresu, dobrocią najwspanialszą. Bądź uwielbiony, Panie, w całej historii ludzkości, w historii Kościoła, naszego narodu, kraju, w historii naszych miejscowości, naszych rodzin. Bądź uwielbiony, Panie, w historii mojego życia. Bądź uwielbiony, Panie, w wydarzeniach i ludziach, które zbudowały moją wiarę, które budują moje życie tu i teraz. Bądź uwielbiony, Panie, teraz i przez wszystkie wieki wieków. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.